Zebraliśmy się tu, żeby odtańczyć legendarny taniec deszczu. W Odolanowie przez ostatnie dni jest codziennie czterdzieści stopni Celsjusza, a ja postanowiłem uchronić mieszkańców przed suszą i przed zbyt wysoką temperaturą i zatańczyć taniec, który wywoła deszcz na tych ziemiach.
Publiczność zaczyna się gromadzić w okolicy. Jak widać, widownia wprost nie może nadziwić się zachwytem, który właśnie zostaje pompowany przez wystrzał endorfin prosto do ich organizmów. Patryk postanowił uderzać sztylem w ziemię. Nie?
Wywołać deszcz prawidłowo, powinienem się złączyć z energią wody. A żeby tego dokonać, muszę wpaść wprost w ogień wodny fontanny. Uwaga!
<laughs> Jaskiniowiec. <laughs> Widownia jest w niebo, <laughs> w niebo wzięta.
To jest taki taniec deszczu, żeby deszcz wywołać.
Przejazd zakończony z dziewięcioma punktami karnymi.
Jak widać, szanowni państwo, udało się! Wywołałem deszcz! <laughs> Jest deszcz! Całe miasto uratowane, już nie będzie wielkiej suszy! Będzie zimno nareszcie, nie będzie tak gorąco! O, o, o.